Siemanko, teraz będzie wszystko w drodze narracji, gdyż się okazało po nagrywaniu <laughs> moich długich godzin na wipe jednym, okazało się, że nie nagrałem w ogóle dźwięku, więc będę opowiadał po trochu, o co chodzi. Otóż usłyszałem dźwięki i po drodze zacząłem sobie iść w jedną stronę, zobaczyłem jednego prytka, który sobie biegał, no i sami zobaczycie, co się dalej stało. No niestety troszkę lipa, nie miałem szans. Dwa bolty jednak robią robotę i gościu z kałachem, także oglądajcie. Chwilę później okazało się, że gościu do mnie na czacie napisał: FatNinja, wróć po swoje rzeczy, oddamy ci. Otworzyli mi tą bazę, oddali rzeczy, co byłem bardzo zdziwiony i byłem podekscytowany wręcz. No sobie myślę, kurde, pierwszy dzień, wipe, zajebioza, mogę zabrać sobie rzeczy, nie? A co najlepsze, goście grali tam, no dobra, dzień po wipe'ie był w sumie, no to tak doba minęła grubsza. I gościu stwierdził, że pójdzie ze mną i coś pokaże. No i poszliśmy do niego, a potem się okazało, co? To już sami musicie zobaczyć, co mi oddał i miałem taki start, że mała bania.
I'm leaving the server, so you can take everything you want. <laughs> It's okay. Bye bye.
Tu mu bardzo podziękowałem i powiedziałem, że jestem szczęśliwy z tego powodu, że oddał mi te rzeczy. No i on się ucieszył, <laughs> że jestem ja i szczęśliwy. No i się pożegnał. Skasowałem wszystkie śpiwory i można, można było zacząć mini bieda rajdy. O, hej ho. Do rajdu by się szło. Tu zrajdowali mi się i te drzwi, bo były tutaj hakudorsy, a teraz jest co innego. Garażówka. Dostali się dotąd, bo przeszkadzał im ten tu na wejściu. I tu rozwalili górę, więc musiałem dobudować, bo chyba chcieli wrócić. Jak zobaczyli już to, to po sobie poszli. Ale tutaj stojąc cały czas, to nie wiem, zamiast to tak zniszczyć po prostu, to nie kumam, czemu nie poszli dalej. Były tutaj shipdoorsy i jedno te mieliby lód. Wiadomo, ta baza jest po przyjęciu, ja ją inaczej bym zbudował na swój sposób, bo ona jest słaba przez ilość yy, drzwi. Ale cóż.
Nie, no i ból dupy. Trzeba uważać, bo ostatnio za rogu mi ciągle tutaj stoją. Non stop. O, tu się. O, ktoś sobie windę wszedł. Dobra, to idziemy z koksem. A, drzwi będziemy jechać. Aha. A. Rajdówka? Co to? Myślałem, że będzie dużo, dużo więcej akcji, ale się okazuje, że o... Ktoś tam koń przysługuje, albo koń sobie stoi. Dobra, nieważne, cholera wie. Dobra, no przecież pomyślałem, że będzie, o Jezu, tu kupę akcja, to się okazuje kupa gówna. Dobra, bynajmniej mam ich, od nich spokój, bo może liczyli na to, że ta chata się będzie rozpadać, albo będą sobie tutaj dziabać. A może to była ich śmieszna rajdówka może? Nie, dobra, zobaczymy co potem. Tamte chatki, które były wyżej, były już rozwalone i tu mam jeszcze jedną. I to wszystkie są zrajdowane w koło. Także easy. Zobaczymy tą tutaj. Ej, przecież tu były met... No dobra, zobaczymy. Liczyłem na coś fajniejszego.
No, tutaj myślałem gunwo. Nie wiem, ale były ostatnio metalowe drzwi mi się wydaje tu. A no nieważne, może się po prostu pomyliłem. Musiała być startówka. Chociaż? Drewno, kamień się przyda, nie? Do przepalania, nie trzeba nosić. Dobra, tutaj mamy coś większego, lecz wziąłem tylko trochę naboi, bo chcę zobaczyć, czy to się opłaca, czy nie. Od góry bym lepiej to wziął, ale... Dobra, idziemy, nie ma co. Najwyżej się w domu dorobi jeszcze. Sądzę, że tu będzie więcej tego, ale... Zaraz guma mi padnie. Kiedyś mniej hałasu dawały te broni, teraz... Porażka w ogóle. O, równo z gumą spadło. Dobra, tak wiedziałem. Przyjdę dorobić jeszcze jedne. Tak myślałem, to będzie trzecie. Kurwa, gasz się. Dobra, zrobiłem tylko sześćdziesiąt cztery naboje. Wiem, bez sensu. Ale, ale co ja mogę poradzić? Więcej nie było. O Jezu, co ja robię?
Jeszcze jedna pestka została. Uuu. Chyba jesteśmy w Lutrumie, że tak powiem, ale W B jeden, więc może być lipa. Jezu, kurwa, gaście, bo nie chce mi się przeskakać. Dobra. To na końcu. Nic ciekawego. Nic ciekawego. To się zawsze przyda, nie trzeba dziergać. Pytanie, czy tam coś jeszcze jest? Nie, to jest tylko to. I tu. sto dwadzieścia sześć, trochę metalu, H Q. Mm, to, dobra. Nie ma profitu z siary, ale no, zawsze coś, nie? To pieprze. Kamień biorę, bo mi się nie chce nosić. No ale nie chce mi się nosić, no i tyle. Nie muszę się tłumaczyć w sumie. Skórę zostawię. Ani broni, ani nic. Po co mogę się spodziewać? W B jeden. Ruskie? Chyba. No dobra, no to. Nie ma Stasiów? Może po wyjściu, może nie. Nie. Dobra. Spadamy na chatę. Profitu nie było największego, nie, więc lipa. No ale co, mini rajdy mogą być. Taki chill, jak sobie powiedziałem, to bez spinki pograć, coś porobić, także hello everyone. Dzisiaj mamy do zrobienia bieda raid, gdyż nie posiadam lepszej broni.
Czy inaczej, broń jest spoko, ale ubrania, jak widzicie, mogłem sobie chociaż klatę zrobić, yy, że tak powiem, drewniak. Ale już w dupie. To i tak jest zaraz yy, nowy update, który będzie wychodził z Noktowizją. Jest, tak, jeżeli chodzi o tą Noktowizję, to jestem za i trochę przeciw. No w nocy komuś robić kontrę, no to spoko, ale gorzej jak ci lepsi będą po nocach latać z, z Noktowizją, a ci gorsi nie będą mieć tej Noktowizji, także wtedy będzie taka, taka porażka. Będzie to słabe. No ale cóż, no to jest Rust. Albo się zaczyna y, dosyć wcześnie tego wipe'a, albo się po prostu zaczyna, zaczyna go zbyt późno i wtedy jest kicha. Dobra, no ale to też nie jest tak wygórowany, że można się spóźnić, bo to i tak chodzi na y, W B dwa, także easy. Dobra, ja sobie wziąłem na razie dwadzieścia jeden saczeli, gdyż miałem za mało lin, ale już tak na lenia robię to totalnie. Może coś tu uzyskamy. I teraz tak, albo tą chatkę, albo tą chatkę. Tam chatka z tym, że... A to dzik. Yy, z tym, że, że ta chatka tam ma te drzwi takie, jakie mi się nie podobają, a ta zaś... Dobra, weźmiemy sobie to. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, szybciej otwieraj. Raz, dwa, trzy, cztery. Pierdolę, jak ja nie... Nienawidzę saczeli. U P A K.
Dobra, jesteśmy w środku. Dobra, zobaczymy, co tu mamy. Mm, o, liny na serwis się przydadzą nam. Trochę tego, komponenty spoko. To też do zmielenia i to, to. Elegancja Francja, trochę żebym mógł sobie ciuchy porobić. G P K mało, naboje spoko, piła się przyda, liny kolejne, o to jest dużo. Mm, I wungiel i to. Nic więcej nie posiadacie? Okej, a tu? Mech. Dobra, teraz zobaczymy, czy będzie zwrot akcji i tutaj, czy będziemy mieć cokolwiek dobrego. A, jeszcze te. Okej. I drewno spoko, to się przyda. Wszystko się zawsze przyda. Jeszcze to może to wyrzucić to. Eee, to wyrzucę. Mm, to zjem. Szmaty nie, bo szmat, szmaty sporo w chacie. Jak to zabrzmiało? Jezus. Dobra, to już wiemy co i jak. No i możemy zaraz działać drugi, drugą chatkę. Także spoko, progres jakiś był. No ale zobaczymy zaraz. Dobra, czas y, podjąć się drugiego rajda. Już trochę mniej bieda. Po ostatnim tym odzyskaliśmy troszkę. Lecz nie wiem, kurczę, jak zacząć, bo tu jest góra. Yy... Ja bym po prostu pieprznął dziesięć na środek. Dobra, jedziemy tak. Standardowo. Jedziesz, jedziesz, trzeci, czwarty. I... O ja. Dwa padły. Co, nie zesrały się? Why?
Dobra, tu leży koleś, to może być wejście na górę. O. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. U. I tu będzie T C chyba. Mm. Trochę kompo jest, no ale tu za tym sądzę, że będzie jeszcze jeden lepszy lód. Mamy tylko cztery. Dobra, to lecę na chatę po resztę. Czyli robimy to, co robimy. Kurwa, li-, kurde liny. Tu na dworzu był W B chyba. Raz, dwa, trzy. No to dziewięć i na jedne w razie czego shipdoorsy na górę, nie wiem, nie ma. Eee, to może być na górę, mi się wydaje, ale tu coś musi być. Dobra, jedziemy. Możliwe, że padnę, także będę po dwa rzucał, po jeden nawet. Idą. No zdążymy.
Jedziesz. Oh yeah, jest T C. Okej, zobaczymy, co mamy. O, stop, o jest trochę tego, trochę tego. Nie ma tragizmu. Siarka trochę też z G P kiem się zwróciła na te dwa wejścia. Tragizmu nie ma. Git biegał, także powinny typki zaraz się tu zjawić. Ale mamy lepsze zajęcie. Jedź, rumaku. Ale szli w moją stronę. Dwie, dwie grupy musiały iść, skoro zaczęli się tam tłuc. Więc tragizmu nie ma. No. Także bazę mogę w sumie już sobie na twardo zamknąć. Nie ma co więcej kombinować. Elegancja Francja. Także jak są, niech sobie wbijają, trochę wrzucą na to. No to akurat H P wzrośnie przez ten czas. Na twardo zamknięty, także i tu elektronika, tu mam T C. Powinno być na wrzutnik, ale cóż. Dobra, do zobaczenia w następnych odcinkach.